Mamy super miejsce, bo nasz piesek może sobie poleżeć, odsapnąć po tych upałach. Jest dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni teraz.
Siadały, nie?
No i wchodzimy. Jesteśmy gdzieś w połowie drogi. Taka ładna panorama jest.
No właśnie ja nie wiem, czy się nie...
Michał, widzę, że już potrzebujesz dwa kijki.
Tak.
<laughs> A później wózek?
A później wózek.
Kemping wygląda tak. Jest dużo zieleni. Plac zabaw nawet. Jest takie miejsce, aby sobie posiedzieć pod altanką. A my stoimy pod drzewkiem. Mamy super miejsce, bo nasz piesek może sobie poleżeć, odsapnąć po tych upałach. Jest dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni teraz. Słońca tu nie ma praktycznie. I naprawdę przyjemne miejsce. No i zaraz jedziemy sobie na spacerek. Się przejechać trochę. Się zrelaksowałem po tym basenie. Fajnie było. No jutro albo się przeniesiemy do, do innego kempingu, albo pojedziemy dalej. Jeszcze bierzemy opcję, że zostaniemy drugi dzień, ale zobaczymy, jak to będzie. Co misia? Morda. Co misia odpoczywa sobie? Mój piesek sobie odpoczywa, mordko. Co? Moja mordunia sobie odpoczywa, tak.
Mój piesio. Nie? O, może Iwona coś powie.
A co mam powiedzieć?
Jak się czujesz na tym kempingu?
Tak jakby luksusowo.
A, jakby luksusowo. No czwarty raz od początku wyjazdu jesteśmy na kempingu.
No. Z basenami.
No. No te, zrelaksowały mnie te baseny.
My też. Jest zajebista temperatura, bo jest tylko dwadzieścia dziewięć stopni.
dwadzieścia dziewięć jest?
dwadzieścia dziewięć w wanie, dwadzieścia osiem na zewnątrz, ale odczuwalna jak dla mnie jak z dwadzieścia.
Dla mnie to samo, jakby z dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć było.
No tak idealnie, taka
No.
komfortowa.
Cień robi swoje.
No. No i jesteśmy na wycieczce. Zrobiliśmy sobie wycieczkę z tego kempingu. Eee, zobaczyć dwa inne, w sumie jeden kemping e, przy termach. Termy super. A kemping, e, no wszystko jest co potrzeba, ale nie ma klimatu, bo taki plac bez drzewek. A drugie termy to ewentualnie można na Demien, na parkingu stanąć. E, ale super fajne, troszkę droższe. No szczerze mówiąc, tam gdzie my stoimy, no to ciężko nazwać to termami. Raczej kemping z basenem. Ale cena przyzwoita. A tak wygląda e, moja ekipa, do której się zbliżę. O, tak podróżuje z nami pies. Jarek i misia w koszu. A ktoś by po- pomyślałby, jak Jarek kupował ten kosz, że na pewno się misia nie zmieści w koszu. A tu okazuje się, że mieści, a jeszcze na wyjeździe schudła. O, i tak to wygląda. Fajna wycieczka, Jarek? O, o właśnie, no dobra. I to na tyle, bo się zaraz wyrąbię.
No cześć wam. Dojechaliśmy do Polski przez Węgry. Wylądowaliśmy w Zakopcu.
Tak, po pięciu miesiącach jesteśmy w Polsce na chwilę, na miesiąc. Najpierw Zakopiec, Jelenia Góra, okolice Wrocławia, później Piotrków, Gdańsk i wracamy z powrotem na Bałkany. A tu przyjechaliśmy, żeby spotkać się z kolegą, przy okazji jeszcze się udało spotkać z bratową i właśnie Dzięki uprzejmości pana Daniela, który prowadzi kemping, ale jest chwilowo i restauracja jest nieczynna, ale pozwolił nam się zatrzymać, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Który prowadzi i restaurację.
I w tej chwili idziemy, udajemy się na Nosal.
Tak.
Zobaczymy, jak się wspina po polskich górach, a nie po macedońskich.
Dokładnie. No i słuchajcie, idziemy w góry. Takim widokiem. Taki jest widok. Tu gdzie stoimy zaraz. Na góry. Idziemy na spacer. Gdzieś na dwie godzinki. E, dużo ludzi ogólnie przyjechało. Jest w sumie sierpień. Wszędzie jest dużo turystów. E, nasz kolega się zatrzymał dwieście metrów stąd. No i właśnie e, czeka na nas z córką. To jest mój kolega, stary przyjaciel e, z Gdańska. Cześć. To jego córeczka. Jak masz na imię?
Weronika.
Weronika, miło.
A to Michał, tak?
No idzie. A to Michał.
A to my, Misia.
<laughs> Michał, pozdrów kogoś tam.
Pozdrawiam wszystkich znajomych.
Z Biedronki.
Z Biedronki też.
<laughs> Miało nie być tego akurat. Dobra, dobra, wytnę.
To wytniesz. Yy, do góry, rozumiem?
No.
Idziemy, jeszcze wodę musimy kupić.
No dobra, to idziemy na spacer. I piwo.
Nie chcę tego słyszeć.
Harnasia trzeba się napić, nie?
Tak jest.
<laughs> Michał, wspomagasz się
On jest niższy.
Nie pamiętam ile.
jakoś? Żyjesz jeszcze?
Żyję.
Ja nie wiem.
<laughs> No. Zatrzymaliśmy się na, e, na petrolu, czyli na piwku. Trzeba się trochę doładować, żeby wejść na górę. Musieliśmy trochę zaczekać, bo <clears throat> sporo ludzi, dzieciaków szło. Dwie wycieczki jakieś dosyć duże. Nie, Iwonka?
Tak.
No.
O, teraz powinniśmy iść.
No i będziemy się... Tylko skończymy piwo. Nie?
Teren stromy.
Michał, nie udawaj, że nie pijesz, bo tam ci wystaje z plecaka.
No, ja widzę, że chowasz specjalnie.
O, teraz możesz śmiało pić, zobacz, ludzi nie ma, nie musisz się
Tak. Tak.
Teren stromy, ale damy
wstydzić.
Ale...
radę.
Damy?
Pij, pij.
A ty już szedłeś tutaj?
Tak. Także jest co robić, ale damy radę.
Tata już chodził po górach.
Chodź, widać po nim.
<laughs> Tak.
<laughs> Tobie się tak podoba, nie?
Ma tak... E...
Spodobało ci się. Pierwszy raz wchodzisz w góry, tak?
Tak.
No.
Jak pierwszy raz?
No bo zawsze...
Pierwszy.
No tak mi powiedziała, no.
Naprawdę?
A taki tutaj, no,
A co, wcześniej ją nie braliście?
Nie, tak, no takie szlaki tylko.
nie, no bo nie chciała.
No.
<clears throat> Za nisko było.
Za nisko.
Teraz,
Teraz już dorosła dziewczyna.
Widzieliście te dzieci małe?
no widziałem.
Tych chłopców?
No, masakra.
No.
O, fajnie, chłodniej się zrobiło.
Teraz, ale nie, jeżeli chodzi o temperaturę, do takiego wchodzenia jest najlepsza.
Nie no, co, ty dalej to nagrywasz?
Oczywiście.
Ostatnio jak wchodziliśmy na to Magaro, te dwa dwieście pięćdziesiąt, to było ponad trzydzieści stopni. O ósmej rano już wyszliśmy, bo mówiłam do Jarka o ósmej, o ósmej to najpóźniej. I powinniśmy wyjść o siódmej, ale zanim się zebraliśmy, yy, bo później słońce, że nie wiem, nie?
No.
U nas, u nas klimat bardziej ludzki, tak? Nie, nie taki.
Tak, jeżeli chodzi, no na pewno do takich wędrówek, no gdzie? Ponad trzydzieści stopni wspinaj się.
No.
Jak biegu.
No, krótkie lato, pogoda jest w kratkę, no ale na dzisiejszy dzień jest super, nie? Do włożenia. No dobra, to idziemy na, dalej.
Siadały, nie?
No i wchodzimy.
Łapę to tylnie.
Jesteśmy gdzieś w połowie drogi.
Trzymasz siódemkę? Ja tylko tak sobie...
Taka ładna panorama jest.
No właśnie, ja nie wiem, czy się nie wybierzemy jutro.
Piękna pogoda. Słoneczko.
No. No my byliśmy właśnie kiedyś, ale zimą chyba.
Piękne skały.
Zimą byliśmy, no.
Dziewczyny odpoczywają.
No, wszystkie trzy.
Wszystkie trzy. Misia, jak tam? Wody dostała. Odpoczywa troszkę. Dziewczyny wodę piją. Michał, żyjesz? Jestem za.
Jarek, myślałam, że, ja myślałam, że tylko ty masz takie żarty.
Lody to są też sprzedają.
Ja.
U góry lody sprzedają.
A, i, i piwo też, ja myślę.
Piwo też. Mrożone, zimne.
Tak, najważniejsze.
Schłodzone.
No to musi być jakiś harnaś czy coś w ten deseń.
No.
<laughs>
Reklamy są takie robione, że z gór przynoszą, nie?
No.
<laughs> To starcza.
Słuchajcie, ostatnio w Macedonii, jak się wspinaliśmy w górach do takiego klasztoru, to mimo, że klasztor, to i sprzedawali, no herbatkę też, ale i piwo, i raki, wszystko, nie?
O, te raki było najlepsze.
O, no poczciwo.
Tak. Tu też jakiś bimberek by się przydał na górze.
No raczej. Tak zapomnieli trochę o nas, nie?
No.
Człowiek tu się poci,
Jarek, jak
Tak.
zimę poty wypoca.
zejdziesz do kampera, to sobie włożysz przechylić litra.
Ucieknij mu.
No. A, owieczki. Taka baraninka z grilla. <laughs>
W tym McDonaldzie
Ta, w McDonaldzie ten nowy taki jest.
Baranina burger.
Baranina burger. Słyszałeś, Iwona?
Tak?
Tam na górze jest baranina burger. McDonald taki.
New menu.
Dziki byk! Nie tęsknię za McDonaldem. Trochę za
Haha.
Laku, laku.
baraniną.
No bo, ale to właśnie jakaś nowa baranina tam jest.
No idziemy dalej. Jak się tam czujesz, Michał?
Słabo.
Słabo? Iwona?
Ja zarąbiście.
A nasi znajomi ze szlaka jak się czują?
Ze, szlak, ze szlaka?
Ze szlaku.
No i jego polski, jego polski coraz lepszy, nie Jarek?
Ciężko, ale jest.
Tak jest.
Ze szlaka?
Ze szlaka.
No, ze szlaka.
<laughs> Ekipa już wchodzi.
Ze szlak mnie zaraz trafi.
Wszyscy zdrowi.
W jednym kawałku?
Jeszcze.
Jeszcze, nie?
Nie.
Nie, to trzeba najpierw restaurację zaliczyć na górze.
A jest jakaś?
No jest, tam baraninka i piwo dają podobno, harnasia. <laughs> No.
Nie, ale no.
<laughs> Siema.
Ej, ten nohal wcale nie, wcale nie jest taki łatwy.
Dobra. A ty jak tam, młoda?
Dobrze.
Kogo?
Chodzi.
Wszystkich, wszystkich
Piękne widoki.
Ten pies to panu pomaga trochę wchodzić.
Ta. Ona to jest przewodniczka numer jeden, Misia. Nie, morda?
Dajesz radę?
Daje morda radę, daje.
Mia by, ta misia będzie miała przygodę.
Ta.
I pamiątkę.
Będzie miała, nie?
Tak.
Fajnie. No, to idziemy wyżej. Ekipa już poszła przodem, ja musiałem się spakować. Fajna miejscowa. Fajnie się wchodziło. Nie jest to szlak jakiś tam ciężki strasznie, ale daje w nogi. To już jest ten szczyt, czy jeszcze nie? A tam chyba. A, to tam trzeba iść.
Tam jest główny. Siedziba nosa.
No ładnie. Piękny widok. Piękne góry.
Już misia idzie tutaj, idzie za tobą. Michał, widzę, że już potrzebujesz dwa kijki.
Tak.
<laughs> A później wózek?
A później wózek.
Chodź, morda. A, ona do toalety poszła.
No to chodź, nie przeszkadzamy. Zaraz nas dogoni, chodź. Bartek pomóż.
Nie, ona się schowa, chowa zawsze, wiesz.
No piesek już się załatwia.
Z misią. O, jak ładnie, nie?
Jak ci kupiłem pieska, to też będzie z nami chodził po górach? Tak. To chyba jednak musimy jakiegoś większego pieska wziąć niż takiego małego, jak chciałaś.
No, większy piesek jest fajniejszy.
Też tak uważam.
Te małe szczekają dużo.
Więcej hałasu robią.
Więcej robią hałasu.
Oliwcia, daj rękę.
No chodź, Marta. Misia daje radę. Opiła się wody przed chwilą. Także spoko.
Oliwia.
Jak tam, Michał? Zdobyłeś szczyt.
Jarek, daj mi na chwilę, trzymaj ten.
No.
No to nie będzie chwili.
No, trzymaj.
Masz.
No, trzymaj.
No, misia ma.
Pomóż?
Przewodniczkę ma.
No nie, nie idziemy. Tu chodź.
Sporo ludzi nawet. Nie wiedziałem, że tyle ludzi będzie.
No to trzymasz. A sama nie dasz rady.
Nasi znajomi z drogi też dotarli.
Nie, bo jak cię, poci- jak cię pociągnie Oliwcia tutaj na tych skałach, to naprawdę niebezpiecznie.
Nie, bo ona jest silna.
Michał, jesteś dumny z siebie?
Tak.
No?
Ile ludzi się lubi męczyć znowu.
No dobra, chodź, zrobimy sobie zdjęcie też idziemy.
No. <laughs> No to dobrze. Tata z ciebie pewnie też zadowolony. Pierwszy raz z nim weszłaś, nie?
Cień może.
No pewnie, że cienia.
Ciągnie pewnie.
Mamusia, siad, odpocznij sobie trochę, bo jeszcze będziemy schodzić.
Chodź do mamy, idziemy, tak? Pożegnaj się z pieskiem.
No. Cześć misia, nie?
Pa misia, udanych wakacji.
Mm. <laughs>
No dobra, bo piesek już ma dość.
No.
Siad.
Już piesek nie chce, tak?
Siad.
Piesek też chce odpocząć, bo się zmęczył po wejściu do góry.
No.
No to pa, cześć.
Tak, do widzenia.
Do widzenia.
Pa, do widzenia.
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away. You said I'd fly anywhere, but I keep on falling. You said I'd fly anywhere, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for.